Hejka kochani, z tej strony Neon. Jak widzicie, nie jestem na moim koncie. Jestem na koncie Lollipopska, ponieważ te konto będzie dla Was do rozdania. Nabiję Wam jakiś duży level i później Wam właśnie te konto oddam. Więc na sam początek zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby Was nie ominął na te konto konkursik. I przede wszystkim zostawcie jakiś fajny komentarz. A teraz Was zapraszam do oglądania. Okej, a więc ja sobie teraz pootwieram te prezenty. Okej, mamy drugi level i na tym drugim levelu mamy takie ciuchy, ewentualnie to wybiorę, bo to mi się najbardziej podoba. Na razie te konto będę robiła w kolorkach takich szarych, takich, wiecie, fajnych, abyście trzeci level i mamy mega, mega ładne ciuchy. Więc wezmę na początek tą oto spódniczkę. Ją zmienię też w kolory szare. Jakby, no będę robiła teraz takie szare ciuchy troszeczkę. I to będzie tak ładnie właśnie wyglądało, gdy to będzie tak szaro. I to bardziej bym zrobiła na taki jasny, szary. I to nie wiem, jakby trochę nie. O, kolor. Włosy zrobimy sobie w kolorze też takim szarym, więc no. Okej, otwieramy, pewnie wbijemy zaraz jakiś czwarty level albo trzeci. Tak, to będzie trzeci level na tym oto koncie. Otworzę prezent tylko jeden, bo wiem, jakie będą tam inne prezenty, których po prostu nie lubię, totalnie po prostu. Pójdziemy sobie zmienić, jakby kupić jakieś ciuszki i jak mówiłam, bardzo Was proszę, abyście jakieś prezenty wysłali na te konto. Będzie mi bardzo, bardzo z całego serduszka miło, bo wtedy te konto będzie bardziej takie fajne dla Was, jakby będzie miało bardziej fajnych ciuchów i no. Wiem, że kupimy sobie na pewno.
Coś, jakiś ładny. Ogólnie też będę brała na przykład ciuchy, jak będą jakieś, dajmy na to ciuchy z arbuków, to też będę na przykład za free, to będę właśnie się pytała, czy mogę. Ogólnie nie będę przesyłała tutaj ciuchów z mojego konta, ponieważ na tym koncie nie chcę bardziej pomagać w moich ciuchach, jakby przez moje konto, tylko samo wszystko robić. I też właśnie bardzo Was proszę o pomoc, bo nie wiem, czy dam to radę sama zrobić to wszystko i no. Ogólnie taki jest początkowy awatar, na razie początkowy tak wygląda. Oczywiście później on się zmieni i no, to jest taki pierwszy zmontowany filmik na tym kanale. I no, jakby ktoś się pytał, na jakiej aplikacji montuję filmy, to ja montuję na aplikacji CapCut. Może ktoś zna tę aplikację, ale fajna jest, lubię na niej montować ogólnie filmy i bardziej umiem na tym montować. I no, jak mówiłam, to konto będzie dla Was, dlatego pomagajcie, dawajcie na to konto prezenty. Nazwa jest taka, Lollipopska. Wiem, trochę dziwna nazwa, ale wszystkie inne były zajęte i nie miałam pomysłu, więc wybrałam taką. Więc proszę się na mnie nie gniewajcie, naprawdę. Ale fajna jest chociaż ta nazwa troszeczkę. Tutaj fajne włosy były, ale nas nie stać ogólnie na te włosy. Mam też tam w zanadrzu w szafie jakiś włos wtedy z tego, co dostaliśmy za level, to też ubiorę. O, ale nie, też nas nie stać. Kurde, to zawsze jest takie, no. Ogólnie teraz ciężko jest znaleźć jakieś fajne włosy, dość tanie. I no, jakby troszkę ciężko będzie na znalezienie fajnych włosów. Więc coś tam pokombinujemy. Może uda się znaleźć jakieś fajne włosy, na przykład za 300 Starcoins. To by było coś, naprawdę. Teraz MSP ma takie drogie ciuchy, że no trzeba coś taniego zazwyczaj znaleźć, ale to jest naprawdę ciężkie znalezieniu coś taniego. W ogóle ja się dziwię, że ja tak dobrze do Was gadam, bo ja ogólnie jąkam się zazwyczaj, a teraz mówię, jakbym recytowała z jakiejś kartki, no centralnie. Ale no, chociaż fajnie. W ogóle te włosy, które mam na sobie, kosztują 550. Kochani, ja jestem w siódmym niebie chyba. Znalazłam włosy. Tak, będzie mnie stać na to. OMG, kochani, udało się. Po kilku sekundach, jakby no sekundach, znalazłam włoski. Włoski bym może dała w taki kolor troszeczkę taki. I te od spodu by było takie. Mi się mega podoba.
Więc ja to kupię i ogólnie, no. Więc jak mówiłam, to proszę wysyłajcie jakieś prezenty na te konto. To będzie konto dla was. Hejka. Będę też pytała się paru osób, czy dadzą jakieś prezenty. Albo nie, nie będę się jednak pytała. Wy zdecydujecie, czy wydacie mi prezenty i no. To konto będzie dla was, bo jak już mówiłam na sam początek, to będzie konto dla was. Więc no, na razie konto ma trzeci level, dwóch przyjaciół. Jak to? Dziwne. Aha, mam dwa Pixie Star, ale okej. Więc no, to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i komentarz, jak Wam się spodobał filmik. Oczywiście zapraszam Was na konkurs w poprzednim filmiku na Budki Eternal. Więc buziaki kochani i ja się z Wami żegnam. Pa, pa!